Уважаемые товарищи,
Nie chcemy Żydów, homoseksualistów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej.
Ze strony Żydów mamy do czynienia z usiłowaniem kradzieży zuchwałej.
I robili to w naprawdę dosadny sposób.
Im się jarmułki sunęły na oczy, już im się przyrosły do mózgu. Unia Europejska traktuje nas jak stado baranów.
Polecam broszurkę, którą napisaliśmy w 2019 roku w Ruchu Narodowym. Polexit, bezpieczne wyjście awaryjne.
Jeżeli jakieś dziecko umrze w trakcie porodu czy tuż po porodzie, no to po prostu umrze.
Все поставленные задачи успешно решаются.
No hej, cześć, witam Was. Moi drodzy, dzisiaj znów o Konfederacji, ale dzisiaj ja długo nie będę o niej mówił, dam się wypowiedzieć innym, którzy, można powiedzieć, <laughs> bliżej tej partii są. Czy Konfederacja jest taka super? No, ocenicie to sami. Ja wam tylko przedstawię tutaj kilka przykładów, że no nie jest taka propatriotyczna, propolska, jak się lansuje. Zresztą, jak wiecie, generalnie na wszystkie partie od prawa do lewa, od A do Z powinno się patrzeć z pewnym dystansem. O Konfederacji też dużo nie mówię, bo tak jak wiecie, bardziej interesuje mnie partie, które są u władzy. No, Konfederacja zdobywa coraz większą popularność, no, dzięki Mentzenowi, chyba dobrze to nazwisko powiedziałem, który no, prowadzi kampanię głównie na TikToku. Ale jak jest naprawdę z tą partią, no wystarczy troszkę głębiej pogrzebać.
Mentzen obiecuje, że jak będzie rządzić Konfederacja, to wszyscy będą mieli dom, grill, trawnik, dwa samochody, czyli będą zarabiać jak klasa wyższa. Natomiast równocześnie, kiedy sam zatrudnia ludzi, to okazuje się, że oferuje im płacę poniżej płacy minimalnej. Może dlatego w jego propozycjach programowych była likwidacja płacy minimalnej. Chce płacić im nawet 1500 zł.
Tłumaczy to, że to staż, że to praca na część etatu, że to umowa zlecenie, czyli omija prawo, żeby nie płacić płacy minimalnej. Okazuje się, że jeżeli pracowalibyście u Mentzena, mielibyście szansę zarobić mniej, niż zarabia się w Biedronce. W związku z tym, jeżeli to jest wizja Konfederacji, to zdajcie sobie sprawę, że to jest wizja dobra tylko dla takich Mentzenów. Czyli w efekcie będziemy mieli sytuację, w której Mentzen zarobi jeszcze więcej, ale wy zarobicie jeszcze mniej.
Nie jest też tajemnicą, że Konfederacja i ludzie, którzy tam siedzą, to w większości skrajni katolicy, którzy mają, no, można powiedzieć, nie wiem, czy dobrze to określę, kobiety za nic. Jak wiecie, te zaostrzone prawo aborcyjne niemal każdy z Konfederacji podpisał. Dla nich kobieta to jest inkubator, który ma rodzić wszystko jak leci. I nieważne, czy to dziecko zagraża życiu matce, czy jest z gwałtu. Zresztą to, czy jest z gwałtu, no nie obchodzi też generalnie Mentzena. Nie wiem, czy dobrze to nazwisko wypowiadam. Mentzen uważa, że dziecko z gwałtu kobiety powinny rodzić. Jego tak naprawdę głównie obchodzi to, co ta kobieta przeżyła, jaką traumę. Dla niego ważna jest sztuka, żeby urodzić dziecko zboczeńca. Tylko ja się tak zastanawiam i szczerze powiem wam, że szczerze wątpię, czy Mentzen na przykład kazałby, nie wiem, przykładowo jakiś stary, spocony oblech zgwałciłby jego córkę. Oczywiście tego mu nie życzę, nie, nie. Ale to taki przykład, bo na jego przykładzie, jego córkę, nie wiem, 12, 13, 14-letnią, jakiś stary, spocony, brudny oblech by zgwałcił. Ta córka by zaszła w ciążę. I ta córka by przeżywała traumę, no, można powiedzieć, katusze psychiczne i fizyczne. I ciekawe, czy Mentzen też by powiedział, że ma urodzić i koniec, bo dziecko ma być urodzone i gówno go by obchodziło to, co ta jego córka przeżywa. Tutaj przykład Mentzena daję, bo zaraz wam dam wypowiedź Mentzena na temat rodzenia dzieci z gwałtu. Ale to dotyczy też każdego jednego, który jest takim wielkim zwolennikiem traktowania kobiet jak zwykłe inkubatory bez uczuć. Ale posłuchajcie Mentzena w tym temacie.
Co aborcja w przypadku gwałtu? Potem koniec z tym tematem. Tak jak mówię, nie wolno zabijać dzieci. Jeżeli doszło do gwałtu, który jest straszną zbrodnią, trzeba bardzo surowo ukarać gwałciciela, żeby nikt więcej tego nie robił. No nie można zabijać tego dziecka. Dziecko nie jest niczemu winne. Ja rozumiem bardzo olbrzymi tragizm tej sytuacji. To jest mega niefajna rzecz, ale no naprawdę nie można zabijać niewinnych ludzi.
Tak, dla Mentzena gwałt jest mega niefajny. Wiecie, z czym mi się to skojarzyło? Jak Rydzyk mówił o księżach zboczeńcach, którzy molestują czy gwałcą dzieci i powiedział, któż nie ma pokus. Czy no nie widzicie tutaj podobieństwa? Kurwa, mega niefajny, tylko tyle na niego jego stać? Nie wiem, powiem wam, nie wiem za bardzo jak to skomentować, ale może dam wam tu wypowiedź pewnej kobiety, która bardzo trafnie podsumowała tą wypowiedź Mentzena, bo ja nie chcę tutaj używać zbytnio niecenzuralnych słów, bo mógłbym na ten temat powiedzieć parę słów, ale no, powiedzmy, że się dzisiaj powstrzymam i dam się wypowiedzieć pewnej kobiecie. Posłuchajcie.
Gwałt jest zbrodnią. Gwałt krzywdzi na całe lata. Rani ciało i rani duszę. To potworność. Gwałciciele nie są niefajni. Gwałciciele to zwyrole. Jeśli fantazjujesz o gwałcie, jesteś zwyrolem. Jeśli fantazjujesz, że kobieta urodzi dziecko z gwałtu, jesteś naziolem. Po prostu.
No i najlepsze, moi drodzy, zostawiłem na sam koniec. Zaczniemy może od pieniędzy. No, polityka i pieniądze są po prostu nierozłączne. Jeśli ktoś myśli, że Konfederacja jest taka super, tak dba o obywateli, nie dba o siebie, nie leci na kasę jak te no, leśne dziadki z PO, z PiSu, no to muszę tutaj was rozczarować, bo leci na kasę dokładnie tak samo, jak nie bardziej. I o tym być może wielu z was jeszcze nie słyszało, może to w wasze ręce nie wpadło, więc tutaj wam chętnie przedstawię wypowiedź osoby, która no, była najbliżej w tej partii, która była z liderami tej partii, która zna tą partię od podszewki. Posłuchajcie wypowiedź właśnie tej osoby. Nie mówię nazwiska specjalnie. Posłuchajcie.
Kiedy skończyły się wybory do Europarlamentu, w noc wyborczą zobaczyłem prawdziwą twarz wielu ludzi, z którymi pracowałem. Najpierw, kiedy teoretycznie mieliśmy sukces, a potem rano, jak się okazało, że nie weszliśmy do Europarlamentu, zobaczyłem dalej. Myślałem, że to na chwilę będzie, a to pogłębiało się. W rozmowach, które potem się pojawiły, powiedział, no skoro jest taki sukces, siądźmy może faktycznie na jesieni, powinniśmy pójść razem. Byłem pierwszy za tym. Ale rozmowy, proszę Państwa, przebiegały tylko wokół pieniędzy. Nie było praktycznie rozmów na temat tego, jak mamy przeprowadzić kampanię, a przede wszystkim jak chcemy pomóc ludziom. Tam były rozmowy tylko i wyłącznie o wpływach, o pieniądzach, o przelewach i o tym, co kto ma. Tragedia. Ja przestałem przychodzić na te spotkania, wysłałem, mówię szczerze, swoich pracowników. Zobaczyłem po prostu, co się dzieje i powiedziałem, że nie jestem w stanie po prostu tego ścierpieć. Mówię, oglądajcie to, komentujcie i rozmawiajmy na ten temat. Nic się nie zmieniło. Mało tego. Na końcu, jak popatrzyłem po wszystkich ludziach i posłuchałem tego, co mówili przez te wiele tygodni, jak traktują obywatela, jakie mają plany, zadałem sobie jedno pytanie, uwierzcie mi, siedząc przy stole, spojrzałem na wszystkich i zadałem sobie jedno pytanie. Czy ja chcę wprowadzić tych ludzi do parlamentu? Czy ja chcę, żeby ci ludzie decydowali o naszym życiu? Pierwsza myśl była w życiu. Naprawdę. Nigdy nie życzałbym najgorszemu wrogowi takiego czegoś. I stwierdziłem do całej mojej ekipy, powiedziałem, wychodzimy. Powiem Państwu też, że Janusz nawet walczył do końca i gdyby mi chodziło o pieniądze, ja bym został w Konfederacji. Propozycja, jaką dostałem na koniec, naprawdę powinna satysfakcjonować każdego, komu chodzi o pieniądze, bo wpływy w Konfederacji mielibyśmy całkiem niezłe. Ale jak ja dowiaduję się, że powstała partia i ja zadaję pytanie, kto jest tam i kto głosował, jaki jest skład i słyszę, że to nie mój interes. Jak ja słyszę, że niektóre przepływy finansowe to też jest nie mój interes. Jak ja słyszę takie rzeczy, a jednocześnie słucham tych ludzi, jak się biją mocno tylko i wyłącznie o pieniądze, to powiem Państwu, ja nie mógłbym sobie spojrzeć w twarz. Naprawdę, ja mam pełen komfort przez całe życie. Oczywiście nie jestem dobrym człowiekiem tylko i wyłącznie. Jestem mieszany. Nie jestem ani dobry, ani zły, jak większość ludzi. Mam swoje złe cechy i swoje dobre cechy i nigdy ich nie ukrywałem. Natomiast widziałem złych ludzi w życiu, naprawdę. Będąc na ulicy, będąc w poprawczaku, będąc w różnych miejscach, widziałem złych ludzi. Ale tam zobaczyłem naprawdę ludzi, którzy nie powinni, tacy źli ludzie nie powinni być na tych stanowiskach. Wiadomo, że w Sejmie jest cała masa ich, ale po co to poszerzać i jeszcze legitymizować to? Dlatego wyszedłem z Konfederacji. Stwierdziłem, że to nie przyniesie nic dobrego obywatelom.
Mimo że wielu ludzi w Konfederacji, do wszystkich mam szacunek, jak do każdego człowieka.
No i ostatnia rzecz, prorosyjskość. Wielu obserwatorów doskonale widzi, że Konfederacja jest antyunijna, a prorosyjska. I niektórzy, nie wiem, próbują lub siebie oszukiwać, lub innych, że tak nie jest, że jest za Polską, ale nie można być za Polską, będąc za Rosją. A to, że konfederaci są prorosyjscy, no nie wiem czy wszyscy, ale na pewno zdecydowana większość, to nie powinno tutaj każdego obserwatora życia politycznego zaskakiwać. Zresztą mam też, znalazłem wypowiedź właśnie Liroya, który sam był zaskoczony. Ja powiem wam, słuchając wypowiedzi Liroya w temacie właśnie prorosyjskości, sam byłem sporo zaskoczony. Wiedziałem, że to są putinowcy, piąta kolumna Putina, można tak powiedzieć, bo bliżej im do Rosji niż do Zachodu. Co mi osobiście nie bardzo się uśmiecha i nie chciałbym, żeby takie osoby doszły do władzy i rządziły naszym krajem. A jeśli chodzi o tą prorosyjskość, to tak, żeby nie być gołosłownym, posłuchajcie właśnie tej wypowiedzi Liroya.
Jak zadaliśmy pytanie o panią Rosjankę, która startowała z list Konfederacji, to ja dowiedziałem się, że to jest świetna osoba, że ja nie powinienem zadawać pytań, ona jest... A ja powiedziałem coś więcej? Nie. Wtedy zadaliśmy dość ciekawe pytanie. Siedząc, zaczęliśmy rozmawiać na temat Polski i tak jakby współpracy z Rosją. I zadaliśmy pytanie, ty, ale jakby był taki konflikt Rosja-Polska i w tych, co ty wydumanych swoich rzeczach Rosja by zabierała stanowiska, że cię popiera, a Polska była, kogo byś poparł? Rosję. Słowo, on to powiedział przy nas wszystkich. Dla mnie nie ma miejsca w takim towarzystwie. Nie istnieje. Choćbym słuchał wcześniej, oczywiście to były te różne akcje przeciwko nam, że z Rosjanami i tak dalej. Ja w to nigdy nie wierzyłem, ale jak usłyszałem to, co mówi Korwin przy wszystkich, jednocześnie broniąc panią, która ewidentnie nie powinna być na tej liście, i broniąc Krymu, zajęcia Krymu i tak dalej, bo tego nie ukrywam, Ja osobiście zostałem inaczej wychowany. Ja kocham swój kraj, tu się czuję świetnie, uwielbiam Europę. W ogóle Europę jakoś dalej chętnie jeżdżę, ale tutaj jest świetnie. I jak ja słucham takich bredni, kiedy ktoś opowiada, jeżeli tacy ludzie decydują o państwie, nie mogłem iść z Konfederacji.
PiS i Konfederacja mają bardzo wiele wspólnego. Łączy ich choćby fanatyzm religijny, niechęć do Zachodu, zresztą jest tego dużo. I wyobraźcie sobie, że po następnych wyborach właśnie powstaje taka koalicja PiSu z Konfederacją i wprowadzają swoje chore pomysły. Jedni i drudzy nie cofną się przed niczym. Wyobraźcie sobie wasze córki, żony, matki, matki nie wiem, no ale żony, córki pod rządami właśnie tych fanatyków. Dla mnie to będzie naprawdę, jest czarny okres w dziejach Polski, ale to będzie no, coś strasznego. PiS raczej na pewno po wyborach samodzielnej władzy nie zdobędzie. Ale nie wiem, wspomnijcie moje słowa, do koalicji z Konfederacją wejdzie. To są tacy sami antysystemowcy jak Kukiz. I tak wspomniałem, mają bardzo wiele wspólnego Konfederacja i PiS, wiele spojrzeń na pewne sprawy mają bardzo podobne. Choć teraz konfederaci się zaklinają, że nie wejdą do koalicji z PO ani z PiS-em, a ja mogę się założyć, że gdy PiS nie będzie miał no, większości głosu, jeśli te wybory przebiegną uczciwie, to Konfederacja wejdzie w koalicję z PiS-em i wtedy naprawdę nic, tylko spieprzać z tego kraju. No ale każdy ma swój rozum, każdy głosuje za tym, kim chce. Ja sobie po prostu nie wyobrażam Polski pod rządami Konfederacji i PiSu. I na dzisiaj to tyle. Dzięki wielkie. Jutro oczywiście, jak zawsze, zapraszam Was na vloga. A dzisiaj dzięki i do zobaczenia przy następnym materiale. Cześć!
Zobaczcie teraz, czym się zajmują. Pierdołami. Wymyślili sobie wojnę na Ukrainie. Banda tłumoków. Jaka wojna na Ukrainie? Ograł was Putin jak dzieciaki w piaskownicy po prostu, jak dzieci, jak małe dzieciaczki. Się zabawił wami. Wojna na Ukrainie. Proszę. Nigdy, przenigdy w historii nie było... Przecież jak wiadomo, jak Ruscy prężą muskuły, to wiadomo, że nic z tego nie będzie. To jest geopolityka dzieci w przykrótkich spodenkach. Żadnej wojny, żeby nie było na Ukrainie, nie będzie. Nie będzie. To była ściema dla frajerów. Chyba tylko ci nasi się w to dali zrobić. Oczywiście już tu tego nie oddamy ani guzika. A Putin was rozegrał jak małe dzieci, jak dzieciaki w piaskownicy, jak frajerów po kątach. Tu chodziło głównie o Nord Stream 2. Między innymi też. Teraz wracają wojska z granicy, tak? Zobaczcie, wystarczyło parę czołgów wysłać, żeby sobie trochę pojeździli po lasach chłopcy, pozabawiali się. No i co? I już wielka, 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 wielka akcja. To, że żadnej wojny na Ukrainie, Rosji, Ukrainy nie będzie, to już od samego początku mówiliśmy. Ale jest drugie niebezpieczeństwo. Ukraina dostała miliony sztuk praktycznie za darmo broni. Nie chcę straszyć, jako typowy ruski agent, nie chcę straszyć, ale żeby to się cholera nie skończyło tak, że lufy tych karabinów będą odwrócone w polską stronę. Wiecie, to no, tak może, żeby, nie chcę straszyć, ale żeby w najgorszym przypadku tak nie było. Bo tutaj wiecie, różnie może być.